Szanowni Państwo, jak donoszą media, komentator sportowy, legenda telewizji polskiej T V P Sport Przemysław Babiarz został odsunięty od komentowania nadchodzących drużynowych Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce. No powiem szczerze, to smutna wiadomość. Wychodzi na to, że władze telewizji polskiej wciąż mszczą się za to, co się wydarzyło w ubiegłym roku. Pamiętacie to otwarcie Igrzysk Olimpijskich yy, i komentarz Babiarza. Dziennikarze Onetu ujawnili, że dyrektor T V P Sport Jakub Kwiatkowski podjął decyzję o odsunięciu Babiarza od komentowania tej jednej z najważniejszych imprez lekkoatletycznych w sezonie. Powodem ma być uraz Kwiatkowskiego związany z sytuacją sprzed roku i skandalu, jaki wybuchł po słowach Babiarza, które padły w trakcie transmisji ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Po mm, oburzeniu, jakie wywołała decyzja Kwiatkowskiego wobec Babiarza, komentator został przywrócony wówczas do pracy, no ale kontrowersje wciąż pozostały. Jak widać dalej władze telewizji polskiej mszczą się. Kwiatkowski podkreśli, że po powrocie do telewizji publicznej Marka Rudzińskiego to właśnie on został wyznaczony do komentowania mistrzostw. Jednak część pracowników T V P Sport nie ma wątpliwości, że decyzja w sprawie Babiarza ma związek z ubiegłorocznym skandalem. I tutaj portal Onet cytuje: jeśli to prawda, to mamy do czynienia z dziwną sytuacją. Budujemy komentatora innej stacji kosztem kogoś, kto nie uniknął z pewnością wpadek i politycznych skojarzeń, ale jest ceniony przez widzów, mówi jeden z dziennikarzy, odnosząc się do informacji. No, moi drodzy, smutna sprawa. Smutna sprawa. Miała być czysta woda, miała być niezależna telewizja. Niczego nieprawdziwego w ubiegłym roku Przemysław Babiarz nie powiedział, wręcz powiedział prawdę i powiedział to prosto z serca, a jest karany. Może Przemysław Babiarz powinien skorzystać z oferty, którą kiedyś mu już dawał Krzysztof Stanowski, zapraszał go na Kanał Zero. Może to jest przyszłość mediów. Media niezależne, kanały na YouTubie, bo telewizje, które są powiązane z politykami, przyszłości nie mają.